Nowością linii Bravia X R dwa tysiące dwadzieścia jeden jest model X dziewięćdziesiąt J. Ekrany o przekątnej siedemdziesiąt pięć, sześćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt pięć i pięćdziesiąt cali stanowią interesującą pozycję dla każdego rozmiaru pomieszczenia.
Bravia X R to seria telewizorów wyposażonych w zupełnie nowy procesor X R. Ten procesor inteligencji poznawczej powstał, abyśmy mogli zapewnić najbardziej wciągające wrażenia, które ekscytują i poruszają, tworząc obraz otaczającego Cię świata.
Procesor X R został zaprojektowany w celu odtworzenia sposobu, w jaki nasze zmysły wzroku i słuchu reagują zarówno na obraz, jak i na dźwięk. Analiza krzyżowa kilkuset tysięcy różnych elementów rysuje obraz tak, jak widzą go nasze zmysły. Jest tak zaawansowany, że jest w stanie odtworzyć sposób, w jaki skupiamy się na określonych obiektach, które widzimy w danym momencie, a nie na wszystkich naraz. Procesor X R identyfikuje również główny punkt skupienia naszej uwagi w scenie i wzmacniając każdy szczegół tego obiektu, zapewnia, że wyróżnia się tak, jak w prawdziwym świecie.
Najlepiej być w samym sercu akcji. Za idealne dopasowanie dźwięku do tego, co jest wyświetlane na ekranie modelu X dziewięćdziesiąt J, odpowiedzialna jest zaawansowana analiza dźwięku procesora X R, współpracująca z systemem głośników Acoustic Multi-Audio. Aby cieszyć się tymi najnowszymi technologiami obrazu i dźwięku, przygotowaliśmy naprawdę coś specjalnego. To dostępna wyłącznie dla posiadaczy telewizorów Bravia X R platforma BraviaCore. Znalazło się tu ponad trzysta najnowszych i klasycznych tytułów, a aż sto filmów tej strumieniowej transmisji jest dostępnych w niesamowitej jakości cztery K H D R. BraviaCore to również największa kolekcja filmów IMAX Enhanced. Specjalnie optymalizowany obraz dla Bravia X R zapewnia nie tylko jakość kina IMAX, ale również wciągający dźwięk D T S. Wszystko po to, aby odtworzyć pełne wrażenia IMAX w zaciszu salonu. Uzyskasz też bardzo płynną jakość obrazu. Więcej megabitów oznacza więcej informacji o obrazie, a więcej informacji oznacza więcej szczegółów i głębi, zapewniając niesamowicie wciągające wrażenia wizualne. Jest to efektem technologii PureStream z szybkością transmisji do osiemdziesięciu megabitów na sekundę. Model X dziewięćdziesiąt J oferuje pięć filmów przez dwanaście miesięcy nieograniczonego przesyłania strumieniowego oraz dostęp do wielu materiałów zza kulis, wywiadów i innych ciekawostek. Zobaczysz wnętrze, historię tego, co wydarzyło się za kulisami podczas tworzenia Twoich ulubionych filmów.
Dla miłośników PlayStation i gier ta niesamowita technologia obrazu i dźwięku Bravia X R zapewnia fantastyczny obraz kolorów, kontrastu i wyrazistości, na jakie zasługują Twoje gry, a także niesamowitemu, wciągającemu dźwiękowi, który przeniesie Cię bliżej Twoich ulubionych światów.
Funkcje H D M I dwa jeden, takie jak cztery K sto dwadzieścia klatek, oznaczają, że obsługiwane gry będą wyglądać super płynnie, z krótkim czasem reakcji i niskim opóźnieniem wejścia, a także obsługują V R R i A L L M.
Przyjrzyjmy się jakości obrazu Bravia X R. Oprócz procesora X R, X dziewięćdziesiąt J jest wyposażony w kilka naszych najwyższej jakości technologii. Podświetlenie Bravia X R Fullarray L E D z X R Contrast Booster pięć zapewnia głęboki kontrast, a funkcja X R cztery K Upscaling zagwarantuje szczegółowy, czysty i krystaliczny obraz. X R Triluminos Pro pokaże Ci charakterystyczną, żywą, naturalną przestrzeń kolorów, a X R Motion Clarity doda płynności jasnym, wyraźnym scenom sportu i akcji.
Stosując w tym modelu profesjonalne tryby kalibracji Netflix, IMAX, Dolby Vision i Dolby Atmos, pragniemy nieustannie dostarczać treści zgodnie z zamierzeniami twórcy dzieła filmowego.
Procesor X R i technologia Acoustic Multi-Audio tworzy również scenę wyraźnego i dynamicznego dźwięku. X dziewięćdziesiąt J jest wyposażony w dwa dodatkowe głośniki wysokotonowe pozycjonujące dźwięk umieszczone po lewej i prawej stronie ramki oraz dolne pełnozakresowe głośniki X-Balanced. Aby uzyskać jeszcze bardziej wciągające wrażenia dźwiękowe, X dziewięćdziesiąt J obsługuje skalowanie trzy D Surround, więc wszystko, co oglądasz, otrzyma dużą dawkę dźwięku przestrzennego. Cokolwiek oglądasz, dźwięk jest analizowany i konwertowany do dźwięku pięć jeden dwa, co zapewnia prawdziwe, wielowymiarowe wrażenia. Teraz dźwięk jest umiejscowiony nie tylko w poziomie, ale także w pionie, tworząc otaczający krajobraz dźwiękowy trzy D. Co więcej, optymalizacja otoczenia wykorzystująca czujnik światła i automatyczną kalibrację akustyczną dostosuje ten telewizor do każdego pomieszczenia. Jasność w salonie lub obiekty pochłaniające dźwięk w pomieszczeniu są wykrywane przed automatyczną regulacją obrazu i dźwięku. Za każdym razem, gdy włączysz telewizor, uzyskasz najlepsze wrażenia wizualne bez konieczności wykonywania żadnych czynności.
Dzięki GoogleTV masz dostęp do wielu różnych aplikacji, które są stale inteligentnie organizowane specjalnie dla Ciebie. Filmy i programy są sprytnie grupowane zgodnie z Twoimi zainteresowaniami. Pozycjonowanie na podstawie tego, co oglądasz, to najszybszy i najłatwiejszy sposób na projekcję ulubionych seriali, filmów i innych programów. GoogleTV przypomni Ci również o nowej, kolejnej części serialu lub sezonie. Znajdowanie rozrywki jest proste i przyjemne. Po prostu poproś Google o szybkie jej wyszukanie w aplikacjach, usługach i programach telewizyjnych. Kiedy tak łatwo odnajdziesz filmy, seriale lub interesujący dokument, zacznij oglądać od razu lub zapisz wybór na swojej liście obserwowanych na później. Dodatkowo, łatwy i szybki dostęp do rozrywki bez użycia pilota zapewni wbudowany w ramkę T V mikrofon. Wbudowany jest też Chromecast. Pozwala na używanie urządzenia mobilnego do strumieniowego przesyłania ulubionych programów, filmów, muzyki, sportu lub gier na duży ekran. A jeśli używasz Apple, masz do dyspozycji Apple AirPlay dwa i Apple HomeKit.
Na uwagę zasługuje też wzornictwo modelu X dziewięćdziesiąt J. Wyposażony w smukłą i stylową ramkę Flush Surface, wykończoną połyskującą czernią, zdaje się integrować z ekranem, zapewniając doskonały wygląd. Również tył telewizora wygląda świetnie. Nasz firmowy wzór siatki z ikoną X R łączą ten model z pozostałymi produktami z serii Bravia X R. Starannie polerowaną smukłą podstawę w kolorze tytanowej czerni można regulować w ekranach o przekątnej pięćdziesiąt pięć cali i większej, z szerokim położeniem dla większych powierzchni i wąskim dla mniejszych stolików. A wyrafinowany czarny pilot głosowy zapewnia łatwy i wygodny sposób na dostęp do rozrywki.
Przekonaj się, sprawdź sam model X dziewięćdziesiąt J. Pełne dane techniczne są na naszej stronie internetowej sony kropka p l, a telewizor możesz obejrzeć w salonach R T V.